Chrystus wodzem. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości,
niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech
miłość zagości w nas. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Moi drodzy, przez to orędzie grunwaldzkie, które Pan podsumowuje nasze wydarzenie sprzed 11 laty, chcę uruchomić łaski grunwaldzkie nad wami. Przez te lata spełnialiście warunki Pana Boga. Składaliście ofiary, modlitwy. Jesteście po tylu żertwach, po tylu inicjacjach. Chcę, abyście czwartego, przybywając na nasz Grunwald, bo to już jest prawdziwy Grunwald, otrzymali powołanie. Powołanie do wypełnienia misji orędowania za naszą ojczyznę Polskę.
Z tym powołaniem wiąże się ogromna odpowiedzialność za Polskę. Pan Bóg mówi, waszej ofiary potrzebuję, aby ocalić ten naród. Jeśli się zmobilizujemy wewnętrznie na drodze czasów ostatecznych, Bóg zgładzi naszych nieprzyjaciół, jednak zanim tego dokona, nas musi przećwiczyć przez wiele cierpień. Ci, co byli na Grunwaldzie, do dzisiaj trwają. Bóg zapowiedział wtedy, wiele cierpieć będziecie. Otrzymując tę łaskę powołania grunwaldzkiego, Pan Bóg da wam łaskę. Staniecie się Jego pierworodnymi. Co to znaczy? Otrzymacie pierwszeństwo. Bo pierworodny ma pierwszeństwo. W prośbach i błaganiach. I trzecie, tę masę, która tu przybędzie na 4 ludzką lipca, Pan Bóg chce powołać do nowego dzieła. Chce odrodzić was jako nowe plemię w narodzie. Udziałem 1000 ludzi plus internauci, czyli 3, 4, 5 tysięcy, te łaski stały się w 2010 roku. Chcę, aby one stały się waszym udziałem również i w tym roku. Czyli krew najdroższa jest naszym Grunwaldem. Będzie tego dnia wiele inicjacji. Będzie przysięga wierności po śmierci rycerzowi, czy złożymy ślub, że jak dowiem się, żeś umarł, choćby to nawet było opóźnione po pół roku, ja za ciebie odmówię nasze modlitwy rycerskie brewiarza. Jak kilka tysięcy ludzi złoży taką przysięgę, że jak Pan Tadziu, żyj długo, ale umrzesz, parę tysięcy za ciebie modlił, nie popełnisz błędu na sądzie, rozumiesz? Powiesz Bogu o to, co chodzi. Przepraszam Cię, Jezu, i kocham. Nie ma szans, żebyś wypluł Panu Bogu w twarz i powiedział, Ty jesteś inny, bo wtedy jest to wyrok śmierci wiecznej na ciebie. Nikt z nas nie przeżył godziny śmierci. Nie wie, co nas czeka, ale z przekazów świętych wiemy, są to najcięższa godzina ludzkiego życia. Godzina śmierci, bo godzina prawdy. A my wtedy jeszcze <clears throat> funkcjonujemy mentalnie w rzeczywistości ziemskiej. Wszystkie modlitwy, które wołają za tymi, co konają, jest ochrona przed szatanem, by cię nie zwiódł, byś Boga nie przeklinał.
Teraz pragnę, aby cały wasz naród odrodził się we mnie. Uznałem modlitwę i ofiarowanie się mi każdej duszy. Czy to, co było na Grunwaldzie. Czwartego ma się to dokonać przez ciebie. Bóg ci też chce powiedzieć. Uznałem twoją modlitwę i ofiarowanie mi się, która w tym dniu łączyła się z wami, nawet jeśli nie było jej tam na miejscu. Wiedzcie, że widziałem wiele więcej dusz w narodzie, które wołały ze mnie, do mnie, ze łzami w oczach i szczerym oddaniem. Nie było was 1000. No tyle naliczyłem, przeliczyliśmy się, nie czwórkami. Nie było was 1000 na Grunwaldzie, jak sądziliście, ale kilka tysięcy. I wczoraj tu był jeden z rycerzy, podszedł do mnie, jak się pytałem, kto był na Grunwaldzie, było nas tu około 34 było tylko. A jeden mówi, pójdź do mnie, ale ja byłem duchowo. Jesteś piąty. Bo Bóg tu mówi o kilku tysiącach ludzi, którzy na Grunwaldzie otrzymali łaskę i Bóg uznał ich modlitwę i ofiarę. Chcę znowu, żeby kilka tysięcy było tu ludzi i kilka tysięcy przed odbiornikami, by dostąpić tego dnia łaski daru intronizacji, bitwy o ojczyznę. Nie było was 1000, jak sądziliście, ale kilka tysięcy. Moja ukochana garstka, moja ukochana garstko, dla ciebie uratuję Polskę, ale módl się gorąco i nie ustawaj w modlitwie. Powiedz moim kapłanom, było ich wtedy 5 ze mną razem, którzy okazali mi swoje oddanie, że ich widziałem i błogosławię tym duszom. Nie, 6 nas było jeszcze, bo wikary księdza Jasia to 6. Trójka z nich jest mi bliska. Zostali. Jeden się zachwiał i uciekł. Ale zdaje się, że chce wrócić. Przyjmę go. Po latach wędrówki. Tylko nie mam kontaktu z wikarym księdza Jasia ówczesnym.
Z innymi albo realny, albo jest duchowy kontakt. Więc oni wszyscy dostali błogosławieństwo Boga. Moi umiłowani, to mówi Pan Bóg do kapłanów, moi wierni synowie, wzruszyło się moje serce, kiedy na was patrzyłem, bowiem niewielu jest gotowych ponieść ofiarę dla mojego imienia. Nie lękajcie się, dzieci, mam was w swojej opiece. Będę wam błogosławił i poznacie, jak bardzo mnie uradowaliście. Dzieła księdza Łukasza kwitną. Księdza Jana kwitną, jakie on robi już ogólnopolskie dzieła. Mówię o tych, co byli pod Grunwaldem. Ten imię mi uciekło tego księdza. I jego dzieło kwitnie. Ma kilkunastu młodzieńców, których chce przygotować do kapłaństwa. Poszli za nim. Wewnętrzną wspólnotę. Ksiądz Marcel trochę się zagubił. Nie wiem, jakie drogi księdza, nazywamy go pseudonimem księdza Wikarego. Tak wygląda los tej piątki spod Grunwaldu, która otrzymała ogromne błogosławieństwo od Pana Boga. Otrzymali wsparcie. Nie lękajcie się. Dzieci, mam was w swojej opiece. Pan Bóg mówił do wszystkich Grunwaldczyków. Będę wam błogosławił i poznacie, jak bardzo mnie uradowaliście. Więc wzywam do ogromnego alertu na bitwę, moi drodzy, 4 lipca. A tym bardziej, że jest to święto krwi najdroższej. Zanurzę to dzieło nasze w krwi najdroższej. Czyli uroczystość krwi najdroższej będzie miała potrójny wymiar. Rozlanie łaski Grunwaldu, pobudzenie łask Grunwaldu na was, co tu przybędziecie, przysięga rycerzy modlitewna wzajemna sobie i uroczyste ogłoszenie Wielkiej Nowenny. Druga faza powstania. Pierwszą mamy ze sobą. Druga faza powstania wiary na ziemi polskiej. Pierwsza faza trwała 8 lat.
Ogłosiłem ją, kiedy biskupi krzyknęli jednym głosem: żeńcie się w piątki, bo są otwarte restauracje i macie sale weselne. Trzeba ludziom iść na rękę. Powiedziałem ci stop. Nie możemy tak dalej iść, bo nas rozpuszczą. Efekt tej reformy na czym polega? To, co pięknie pastoruje pastor Franciszek. Ustawimy Cię, Boże, z boku i przeprowadzimy szybką protestantyzację katolików. Robią to perfekcyjnie i szybko. Sołowojew przewidział to 100 lat temu. 3 lata temu Putin powiedział w wywiadzie, że nie może zrozumieć Europy Zachodniej, jej części liberalnej, że prowadzą totalną wojnę wyniszczenia Kościoła. Zniszczą siebie. Putin to im powiedział. Putin, który jest prawosławnym. Na ziemi polskiej w tej chwili perfekcyjnie to jest wprowadzone. Poobcinali głowy kapłanom, teraz obcinają głowy biskupom. Za chwilę będzie układ synodalny i Kryśka spod graty będzie miała decydujący głos, gdzie ma iść Kościół. Zebrane baby na synodzie, paru chłopów, rada parafialna i oni powiedzą, że oni wiedzą, jak prowadzić Kościół. Więc patrzcie, co zrobił system synodalny z Kościołem w Niemczech, a przejdziecie głupki. Bo inaczej nie ma jak teraz mówić. Jak oni to wszystko, panie Gerdzie, perfekcyjnie wprowadzają. To tak jak doradził pastor Franciszek, że CO2 szkodzi, więc wpadli na pomysł, zamykamy kopalnie niemieckie. Tylko że nikt nie mówi, że Niemiec kupuje nasze kopalnie, tirami wywozi nasz węgiel u siebie i oddał do użytku największą elektrownię, moi drodzy, na węgiel. To tam nie struje, a u nas, że jest pod ziemią, to już truje. A jak go ktoś inny weźmie, to tam nie będzie truł. Nie jest to fenomenalne? To samo zrobiono z religią. To, co wam mówiłem, jak byłem w Niemczech, rano msza święta w katolickim kościele katolicka, a po południu mają nabożeństwo protestanci. Mówię, chłopy, przecież coś tu jest nie tak. Coś się komuś stało. Coś się komuś stało.
Kolejne orędzie, mówi Pan, nie chcę być królem cichym. Stąd wymyślili sługę, rozumiecie? Wynosić tabernakula z centrum do piwnicy, bo tam jest cisza. Ty jak tam wejdziesz, będziesz medytował. No, są tam ludzie, medytują. Ja jestem Bogiem łaskawym, mówi Bóg. Jeśli mnie zapraszacie, ja przybywam. Tak i teraz wiem, że serca wasze są zalęknione i więcej potrzebujecie wiary, ale ja wam tej wiary udzielę. Powiedziałem wam, jesteście jeszcze słabi, ale czy Syn Człowieczy odrzuci tych, co choć z lękiem, jednak Jego pomocy wzywają? Przecież Bóg nas nie zostawi. Dzień i noc przez różaniec jerychoński Bóg, moi drodzy, jest tu wzywany na pomoc. Bóg pobłogosławił mojemu kapłaństwu 2 miesiące temu. Nie dlatego, że jestem święty, ale że pragnę za wszelką cenę wykonywać Jego wolę. Rozumiecie? Pragnę. Nie za co wychodzi. Pragniesz wykonywać moją... Bóg wie, jak pragnę. Ile się zmagam. Dziś miałem 8 godzin spania. Wczoraj 7 coś. Dzieci. Tak. Narzuciłem. Zjem obiad, od razu idę na adorację. Zanim będę, muszę coś wymyśleć. A jak nie zdążę, będę słaby, muszę położyć do wysiłku, to po nieszporach nie wychodzę stąd, idę gdzieś do kaplicy i najpierw adoracja. Jeśli będę robił spotkania kiedyś ciasto z wami, nie że po nieszporach ciasto, tylko najpierw moja adoracja. Ja podam zaproszenie, że 20 zje ciasto, ale najpierw moja adoracja. Koniec bimbania z Bogiem. Bo jak wy nie zobaczycie we mnie pragnienia Boga, pełnienia Jego woli, no to jak wy to zrobicie u siebie? Wczoraj obsłużyłem lektorów perfekcyjnie, no ale wyrwałem -2 w dzienniczku. Nie było adoracji, nie zdążyłem. <clears throat> O 10 już nie miałem sił. <clears throat> Dzieci tutaj, nie miałem, choćbym uklęknął, to nie da się, no nie da się. Więc mówię, Panie Boże, daj mi siłę, a ja dam z siebie wszystko, aby wykonać Twoją wolę. Bo dziś Bóg mówi, choć jesteście słabi, ale czy Syn Człowieczy odrzuci tych, co z lękiem jednak Jego pomocy wzywają? Da Tobie i mnie, słabemu księdzu, też da siłę.
Nie. Syn Człowieczy przyjdzie na każde wezwanie, na każdy akt pokornego oddania się Mu, poddania Mu się. Wy tylko pragnijcie, wy tylko wołajcie do mnie, ufajcie, a ochronię was od nieprzyjaciół. A jeśli przyjmiemy postawę apostołów, Panie, no ale czemu nas nie posłuchał? No to co usłyszeli? Plemię niewierne, buntownicy, dokąd ja dranie mam was nosić? Ja dziś walczyłem z Panem Bogiem. Powiedz mi, czemuś ich tak opieprzył? Najlepszych swoich uczniów. No słusznie. Popatrz, co oni do mnie powiedzieli, kiedy byli zdziwieni, że ja wyrzuciłem z tego człowieka złego ducha. Panie, czemu my nie? <laughs> No, my. Kim ty my, czy kim ty ja? Dzieci, Bóg to musi wszystko przeszufladkować. Jak ty możesz Bogu wierzyć, jak ty siejesz lęk? Jak Bóg nam daje nowennę przeciwko lękowi i mówi o ufności. No to czemu ty przekazujesz hatakombowe wiadomości? Cały czas złe wiadomości. Choćby była to prawda, ale to jest gnój. Gnój, tylko gnój przekazuje, rozumiecie? Z obfitości serca mówią usta. I nie ma tu żadnego przy mnie usprawiedliwienia, że ja, bo ja myślałem, jak ty nie. Prawda jest jedna. Gnój zawsze o gnoju mówi. Więc pragnijcie, tak jak ja pragnę. Nie zawsze mi wychodzi, ale Bóg co mi powiedział? Widzę twoje ogromne pragnienie wypełniania mojej woli. No bo ileż cię będę, Panie, zasmucał. To pragnienie dostała również pani Agnieszka. To ona mnie jeszcze podbudowała. Koniec. Bo od wypełnienia woli Boga przez ciebie czy przeze mnie zależy los świata. Zbawienie wielu dusz. Wy tylko pragnijcie, wy tylko wołajcie do mnie i ufajcie, a ochronię was przed waszymi nieprzyjaciółmi. Siedzisz w internecie, w związku z tym nie ufasz. Słuchasz tamtych proroków i przekazujesz, co będzie jutro.
Więc odpada punkt. Siedzisz i wsłuchujesz się w ich głos, więc do Boga nie wołasz, bo nie masz wiary. Bo jak nie masz ufności, nie masz wiary. A w związku z tym, jak nie ma ufności, nie ma wiary, to jak się narodzi miłość, czyli pragnienie kochania Boga? W związku z tym jesteś w pysku silny, ale nieużyteczny dla Boga, rewelacyjny w służbie szatanowi. Amen. Przedstawmy Panu Bogu nasze gorące prośby i błagania.